Ja jestem blisko, nawet gdy myślisz, że idziesz sam. Znam twoje wołanie, znam ciężary, których nie widzą inni. Jeśli pragniesz światła, powiedz mi o tym, bo kto woła z ufnością, ten nie zostaje pominięty. Jestem tu dla ciebie.
Czasem próbujesz zrozumieć, dlaczego życie przygasa. Jakby siedział w miejscu, choć wokół wszyscy przechodzą dalej. Słyszysz ich głosy, widzisz ich pewność, a w sobie masz tylko pytanie, czy dla mnie też jest droga? I może milczysz, bo boisz się, że inni uciszą twoje wołanie, ale pragnienie w tobie rośnie, jak cicha prośba, której nie możesz już zatrzymać.
Gdy w sercu rodzi się wołanie, nie zatrzymuj go w sobie, nawet jeśli inni nie zrozumieją. On słyszy pierwszy, a kiedy pytasz, czy widzisz mnie naprawdę, on odpowiada, powiedz, czego pragniesz, bo tam, gdzie rodzi się wiara, zaczyna się światło. Mam przed oczami ludzi, którzy mówili, nic już ze mnie nie będzie, a jednak odważyli się wypowiedzieć jedno proste słowo: pomóż. I wtedy coś się zmieniło. Nie krzyk świata, lecz jego spojrzenie, które zatrzymuje się na człowieku. Może i ty stoisz teraz w takiej chwili między tym, co znasz, a tym, czego jeszcze nie widzisz. Ale on pyta cię naprawdę, nie w przenośni, co chcesz, abym ci uczynił? Odpowiedz swoim sercem, ono wie. Gdy w sercu rodzi się wołanie, nie zatrzymuj go w sobie, nawet jeśli inni nie zrozumieją. On słyszy pierwszy, a kiedy pytasz, czy widzisz mnie naprawdę, on odpowiada, powiedz, czego pragniesz, bo tam, gdzie rodzi się wiara, zaczyna się światło.
Nie lękaj się podejść bliżej. Twoje pragnienie nie jest dla mnie ciężarem. Gdy otwierasz przede mną serce, mogę otworzyć twoje oczy. Wiem, że czasem trudno zaufać, gdy wszystko wokół mówi odpuść, ale w tym właśnie momencie rodzą się największe przemiany. Widziałem ludzi, którzy odzyskali drogę, choć wcześniej widzieli tylko ciemność. Nie dlatego, że byli silni, lecz dlatego, że nie przestali wołać.
A on nigdy nie przechodzi obojętnie obok człowieka, który pragnie światła. Gdy w sercu rodzi się wołanie, Nie zatrzymuj go w sobie, nawet jeśli inni nie zrozumieją. Pies słyszy pierwszy, a kiedy pytasz, czy widzisz mnie naprawdę, on odpowiada: powiedz, czego pragniesz, bo tam, gdzie rodzi się wiara, zaczyna się światło.
Nie idziesz w ciemność sam. Jeśli pragniesz widzieć, powiedz mi o tym, a ja poprowadzę cię tam, gdzie twoje serce odzyska pokój. Zaufaj, jestem z tobą.
Kiedy Jezus przybliżał się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał przeciągający tłum, wypytywał się, co to się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. A gdy się przybliżył, zapytał go: Co chcesz, abym ci uczynił? On odpowiedział: Panie, żebym przejrzał. Jezus mu odrzekł: Przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu.